Są daty, które przynoszą na świat legendy. 31 sierpnia 1912 roku urodził się Jan Piwnik. Człowiek, który miał stać się symbolem, legendarnym Ponurym. W rocznicę jego urodzin wspominamy nie tylko żołnierza, ale ducha niezłomnej walki o wolność. Jako cichociemny, zrzucony do okupowanego kraju, przyniósł ze sobą nadzieję. Tę nadzieję przekuł w czyn podczas jednej z najbardziej zuchwałych akcji polskiego państwa podziemnego, brawurowego ataku na więzienie w Pińsku. Jego prawdziwym domem stały się Góry Świętokrzyskie. Tam, na leśnym wykusie, stworzył partyzancką republikę, dając schronienie i szansę na walkę setkom żołnierzy. Był dla nich więcej niż dowódcą, był autorytetem, symbolem sprawiedliwości i odwagi, która nie zna kompromisów. Nawet przeniesiony w dalekie nowogródzkie lasy, do końca pozostał wierny swoim ideałom. Zginął tak, jak żył, z bronią w ręku, prowadząc natarcie. Jego ostatnie słowa, „Pozdrówcie Góry Świętokrzyskie”, stały się testamentem człowieka, który urodził się, by walczyć o ziemię, którą kochał ponad wszystko. Dziś, w rocznicę jego urodzin, pamiętamy, że odwaga i poświęcenie mają imię. Nazywają się Jan Piwnik Ponury. Historia Polski pełna jest postaci o niezwykłych życiorysach. Zasubskrybuj mój kanał, aby odkrywać je razem ze mną.